Corolla Verso z 2002 roku, w której nie ma praktycznie nic pięknego, ale jest sama wydestylowana użytkowość. Deska trochę jak z Avensisa, trochę jak z Corolli, duża, obszerna, fotele bardzo wygodne z tyłu. Rozwiązanie dla dzieci, czyli wbudowane foteliki. Oczywiście również zapięcia Isofix, gdyby maleństwo okazało się jednak trochę większe, mniejsze. Tutaj schowki pod nogami, jednym i drugim. Wówczas rozwiązanie stosowane również w Yarisie Verso. Podsufitka nie wisi. Bagażnik relatywnie ogromny. O, tutaj ja mogę, szczerze, mogę do niego po prostu wziąć i wsiąść. Tu pod spodem, pod podłogą koło zapasowe, dojazdówka, nawet nie koło zapasowe. I co jeszcze? I przede wszystkim to, za co japońską motoryzację kochamy, chyba, przynajmniej ja, najbardziej, czyli pyk, pyk i posłuchajcie tego. A dodam, że przebieg to ponad 358 tysięcy kilometrów. Chodzi jak pszczółeczka. Żadnych lewych kontrolek, niczego. Do kupienia za jedyne 4800 zł w LM Samochody w Józefowie koło Otwocka.